Pomysł serii Po prostu Popkultura pojawił się u mnie jakoś trzy lata temu. Chodziło o to, żeby przekazywać wam moje przemyślenia na temat gier, komiksów, filmów, które ostatnio widziałem. Więc dzisiaj chciałbym wskrzesić ten pomysł. Myślę, że cyberpunka, szczególnie w Polsce, nie muszę przedstawiać. Miałem szczęście, że zapoznałem się z grą od C D Projekt Red zaraz po opublikowaniu ostatniej łatki, mającej usprawnić tak źle przygotowaną na premierę wersję. Z tego co widziałem, jest o niebo lepiej, ale nawet po tylu latach nie jest idealnie. Abstrahując od spraw technicznych, historia i problematyka zawarta w Cyberpunku spowodowały, że jest to moja ulubiona gra. I mówię to jako osoba, która nie do końca miała po drodze z ostatnim Wiedźminem od tego samego studia. Dziki Gon zaczynałem już trzy razy i nie potrafię poczuć i zrozumieć tej ekscytacji szerzonej przez miliony graczy. Cyberpunk był moją pierwszą ukończoną grą, w której moje decyzje miały tak ogromny wpływ na przebieg fabuły. Dlatego przez całą produkcję byłem wyjątkowo zaangażowany. A historia opiera się na strachu przed śmiercią, łapaniu się brzytwy i powolnego godzenia się z porażką. W międzyczasie można wziąć udział w wielu ciekawych wydarzeniach i co najważniejsze, poznać wiele wyśmienitych zarysowanych postaci. Grając w Cyberpunka czułem się trochę jak scenarzysta. Wiedziałem, jakie są zakończenia i próbowałem wielu ścieżek, by stworzyć dla mnie najbardziej satysfakcjonującą historię. Co pokazuje, jak bardzo wciągnąłem się w ten świat, ponieważ po moim pierwszym zakończeniu nie miałem żadnej realnej korzyści w samej grze, która mogłaby mnie zmotywować do zaczynania od nowa. Fabuła była dla mnie tak niesamowita, że miałem ochotę znać wszystkie możliwości. Niewątpliwie filmy M C U mają ogromny wpływ na inne media Marvela. Gdy produkcja kinowa dobrze się przyjmie, to nagle wszystkie komiksy i gry stają się bardzo podobne pod względem stylistyki, czy nawet samej fabuły. Tylko tym razem ta na pozór prawie całkowicie skopiowana wersja bohaterów prześcignęła swój pierwowzór parokrotnie. Nie jestem ogromnym fanem filmów Jamesa Gunna o Strażnikach, ale trzeba mu przyznać, że dał tej grupie drugie życie. Zmienił jej skład, zarysował ciekawe i wiarygodne relacje między jej członkami oraz dodał mnóstwo suchych żartów i oldschoolowej muzyki. To wystarczyło, żeby film stał się hitem oraz żeby komiksy były mocno nim inspirowane. Gra posiada wszystkie elementy, które spowodowały sukces wersji kinowej, ale dodaje również parę nowych i świetnie działających rzeczy. Może zanim przejdziemy do fabuły, opowiem o moich odczuciach względem samej rozgrywki. A jest ona średnia. Mówienie komend w trakcie walki jest fajne, ale samo strzelanie wyjątkowo nudne. Największym plusem jest historia i relacje między strażnikami. Po raz pierwszy byłem w stanie w stu procentach zrozumieć, czemu Peter Quill jest liderem tej drużyny i dlaczego trzymają się razem. Rozmowy między członkami grupy są bardzo swobodne, przez co wiarygodne. Mam tylko jeden problem z dialogami. Jest ich trochę za dużo. Wiele razy nagle się urywały, bo postać musiała powiedzieć coś komentującego na przykład otoczenie. Zatrzymywałem się w miejscu na pięć minut, żeby móc posłuchać całej rozmowy. Nie jest to gra fantastyczna, ale bardzo przyjemna. Cieszę się, że narzucone podobieństwo do filmów nie podcięło twórcom skrzydeł, tylko dało motywację do przekucia tego w coś lepszego od oryginału. O tej grze bezspoilerowo da się najmniej powiedzieć z dzisiejszego filmu. Jest to produkcja dziejąca się w jednym mieszkaniu z trzema postaciami granymi przez świetnych aktorów, w tym Willema Dafoe. Jesteśmy zamknięci w trwającej dwanaście minut pętli czasowej, która trwa dopóki nie rozwiążemy głównej zagadki. Miałem z moją dziewczyną ogromną frajdę, poznając kolejne fragmenty pokręconej historii, która była bardziej frapująca niż większość kryminałów, jakie widziałem. Twelve minutes jest niewątpliwie oryginalnym i przyjemnym sposobem na spędzenie paru wieczorów. Polecam. Dzisiaj tylko jeden komiks. Wiem, że to teoretycznie komiksowy kanał, ale z opowieściami graficznymi ostatnio mam trochę na pieńku. Praktycznie osiemdziesiąt procent obecnie wydawanych serii Marvela ma żenująco niski poziom, a czytam głównie Marvela. Ale od tygodnia próbuję się ponownie zakochać i zainstalowałem na iPadzie aplikację Marvel Unlimited, dzięki której można mieć dostęp do chyba wszystkich komiksów Marvela po angielsku. Moją uwagę przyciągnęła nowa seria Ultimate Spider-Man. Niezależna historia o tym, co by było, gdyby Peter Parker dostał moce w wieku trzydziestu lat, będąc mężem i ojcem. Sam koncept bardzo mnie zaciekawił i pewne momenty są świetne, ale już końcówka pierwszego zeszytu mnie rozczarowała. Dodano motyw podróży w czasie. Jak się okazuje, Peter Parker został okradziony ze swojej prawdziwej historii, bo pewien złoczyńca zapobiegł, by superbohaterowie istnieli i zmienił ich w zwykłych ludzi. W tej wersji Spidermana Peter dostaje radioaktywnego pająka w pudełku z przeszłości i świadomie podejmuje decyzję, by dać się ukąsić. Parker nie ma żadnej innej motywacji do pomagania innym niż to, że bujanie się na pajęczynach wygląda fajnie. Dla mnie to wszystko po prostu nie działa. To, co w postaci Spidermana zawsze mnie przyciągało, to jego oddanie wobec swoich wartości i świadomość, do czego jest zdolny oraz jaka z tym wszystkim idzie odpowiedzialność. Ale hej, to dopiero trzy zeszyty, więc dam jeszcze tej serii szansę. Zanim Ultimate Spider-Man będzie wydany w Polsce, minie zapewne parę lat, więc jak coś, to będę was ostrzegał. To tyle, ale zanim się pożegnam, chciałbym was zaprosić na konto na Instagramie i na drbbble, Abrams plakaty. Czasami tam wstawiam swoje prace i byłoby mi miło, gdybyście zerknęli. Hej!